I dzień dobry, dzień dobry. W środę trzydziestego pierwszego stycznia. Zaczynamy tradycyjnie od sprawdzenia, cóż będzie jadł pan Piotr dzisiaj
Tak, pa, a jak wczoraj panu?
w swojej diecie pudełkowej. Wczoraj, przedwczoraj bardzo dobrze było, bardzo smacznie.
A jak? Proszę bardzo. Dzisiaj też jest jedzonko. No to zaraz zaczynamy. To jest podwieczorek dali, czyli tak pakują nie po kolei. Podwieczorek, to jest drugie śniadanko. To jest, proszę Państwa, kolacja. O, jedna kromeczka chleba tylko. Oj. To jest jeszcze śniadanie.
Mhm.
Czyli to jest śniadanie, to jest drugie śniadanie.
No.
To jest kolacja, obiad wege. Proszę, jakiś makaron, czy co to jest? Obiad, podwieczorek tu masz i kolacja.
To wszystko, bo pięć posiłków, tak?
Mhm.
Dobrze, to zaczynamy. Czyli na śniadanie mamy pasztet z soczewicą, sosem chrzanowym i pieczywem.
Mhm.
Takie coś. To jest drugie śniadanie. Minestrone z bakłażanem.
O, zupka.
Tak, teraz jest obiad.
Tu jest obiad.
Yy, spaghetti z pesto bazyliowym, pomidorkami cherry, mozzarellą.
To tu. Mhm.
Tutaj mamy podwieczorek. Chia na mleku z owocami w lekkim sosie.
Mm.
I kolację leczo z pieczywem.
O, no, no to smaczne, tylko mało.
Zazdrościsz trochę, co? <laughs>
Dzisiaj będziemy mieć placki ziemniaczane.
Mhm.
<laughs>
No i proszę bardzo, króliczek już sam sobie wychodzi z klatki, jak ma otwarte. A nawet sobie potrafił drzwiczki otworzyć, tak? Jak nie zamknięte były. Tak, tutaj Agnieszka z Patryczkiem. Patryczek właśnie wrócił z przedszkola i idzie spać. Tam się bawi nową latarką. No, a, Patry-, a króliczek sobie wchodzi i wychodzi. Zdecydowanie chętniej wychodzi, ale też już potrafi sam wejść też do klatki, jak, jak chce. No i kic, kic, kic.
Dobrze, jak wstaniesz.
U nas jest tak cichutko, bo Patryczek śpi, ale wpadł do nas Michał. A Agnieszka tutaj jest dama z króliczkiem. No i proszę, mieliśmy przykład, jak sobie króliczek wchodzi do klatki. <laughs> Patryczek właśnie wstał i sobie je. No nie jest to obiad, bo obiad je w przedszkolu. Nie wiem, podwieczorek czy coś, ale i oczywiście z latarką swoją. Także wiedziałem, że to będzie dobry pomysł. Latarką się nie rozstaje, śpi z nią. My tutaj jesteśmy przy Bonarce, a teraz właśnie idziemy, o, <laughs> Patryk z latarką, idziemy zobaczyć sobie dinozaury.
Patryś oświetlony. Już się zbliżamy tutaj do tej krainy dinozaurów. Zaraz tutaj kupimy bilety i wejdziemy. No i już weszliśmy. Nie są tanie rzeczy dla naszej trójki. sto dwadzieścia złotych. Patryczek skończył trzy latka, więc też się płaci za niego. Takie oto dinozaury. Taki oto świat. Tu się wykluwa z jaja. I taki oto świat dinozaurów. Takie oto świetlne alejki. A my idziemy tam naprzód. I tu kolejny dinozaurowy świat. Tam mruga Patryczek. Tu takie dinozaury.
Bardziej teraz nie działa, wiesz? Bo to tylko w lecie działa.
Patryk chce się na karuzelę dostać, ale niestety zamknięte to jest. O.
Pomału, bo ślisko.
Tu Agnieszka w takim korytarzyku niebieskim z kwiatów.
No,
Tu zielone, tu niebieskie.
jaki zmienia kolory, zobacz.
Tam paszcza taka.
Język ma na wierzchu, widzisz?
Na komórce to może tak nie wygląda dobrze, znaczy wkręcę z komórki.
Tam nie wolno wchodzić. Zobacz, jak są takie liny, to znaczy, że tam nie wolno, bo tam jest ogrodzenie.
Natomiast faktycznie wrażenie jest
Zobacz, tutaj
no fajne.
ogrodzenie jest za...
Tutaj jeszcze taki dinozaur. Część dinozaurów jest oświetlonych, część nie. Ja już ostatnie ujęcia. Zaraz będziemy wychodzili. Tak, Agnieszka się jeszcze bawi z Patryczkiem.
Goni!
No dobrze, już definitywnie wychodzimy. Chociaż widzę, że tu załoga jeszcze by chciała zostać. Ale żegnamy się i wychodzimy tędy, którędy weszliśmy. No już wróciliśmy od tych dinozaurów, jesteśmy w domu i tutaj Patryczek kręci się na takim swoim nowym foteliku.
No, zamykaj fotelik. Zamykaj, mama cię pokręci teraz. Szybko.
O.
No. Zamykaj. O, i uwaga. Hop! Karuzela w domu. Drugą stronę. Sam się kręcisz?
No, takie zabawy.